Będziemy świadkami ważnego wydarzenia historycznego, jakim będzie poświęcenie hełmu na wieży naszego klasztornego kościoła. Hełmu, który 4 września tego roku, po przeszło 68 latach, na nowo znalazł się na wieży i na nowo wpisał w pejzaż naszego miasta swoją obecnością, przypominając zarówno nam, mieszkańcom, jak i licznym turystom o chrześcijańskich korzeniach nie tylko Wrocławia, ale Polski i całej Europy.
Panie nasz Boże, pobłogosław hełm tej wieży. Niech ta wieża, niech hełm tej wieży pobudzają nas do tego, byśmy w modlitwie do Ciebie się uciekali, Twojej pomocy szukali i aby Tobie oraz bliźnim byśmy coraz lepiej służyli. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ja myślę, że każda wieża jakoś tak nam przypomina, czy wskazuje nam górę, czyli Pana Boga, zachęca do modlitwy, do takiej głębszej jakiejś refleksji, bo jesteśmy szalenie zabiegani, mamy tyle obowiązków, tyle pracy i być może te wieże kościelne, nie wiem, czy tam są dzwony, bo dzwony zawsze też jakoś nawołują do modlitwy, ale myślę, że same wieże, sam hełm tej wieży jakoś nam o tym przypomina, o tej innej rzeczywistości.
Zajmować w najbliższej przyszłości. Więc ogromnie, ogromnie dziękuję. Rozmawialiśmy przed chwilą z Jego Ekscelencją, z księdzem arcybiskupem o tym, że bardzo piękny na nowo powstał fragment miasta, prawda? Ponieważ Ossolineum, jest pan doktor Józwenko, zaczęło jako pierwsze, Kościół Macieja, katedra grekokatolicka, teraz Urszulanki. Bardzo, bardzo piękne miejsce. I chciałem zapytać, dzisiaj będą zajęcia w szkole, czy tak luźniej raczej?
Nie, dzisiaj nie, to jest święto patronalne szkoły.
Święto, Dzisiaj luźniejszy dzień. To się bardzo, bardzo cieszę. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.